Gdy administracja prezydenta sama rozpoczęła wojnę celną, w amerykańskich supermarketach na nowo wybuchła gorączka gromadzenia zapasów. Poza makaronem instant i papierem toaletowym, tym razem na półkach pojawił się produkt, bez którego, jak twierdziło wielu, nie dało się żyć. Stałam przy pustej półce. Niektórzy wręcz płakali, przytulając do piersi pudełka z towarem. W samym środku tego chaosu znalazła się pewna matka dwójki dzieci, Sarah Williams. Cóż to za produkt z Polski, który wywołał takie poruszenie w całej Ameryce? Wszystko zaczęło się tutaj. Nazywam się Sarah Williams i jestem zwyczajną matką wychowującą dwójkę dzieci na cichym przedmieściu w Minnesocie. Ten dzień był jak każdy inny. Wstałam wcześnie rano, aby przygotować maść. Na policzku mojego młodszego syna, Ryana, wyraźnie widać było ślady po drapaniu się przez całą noc. Znowu swędzi, mamo? Zapytał Ryan, podnosząc swoją małą rączkę, by podrapać policzek. Nic się nie martw, kochanie, zaraz przejdzie, pocieszyłam go. Ale to było kłamstwo, które powtarzałam od lat. Byliśmy u niezliczonych lekarzy. Drogie kremy i leki na receptę nie przynosiły rezultatów. W nocy dzieci płakały, a rano musiałam prać zakrwawione poszewki. Taka była moja rutyna. Prawdę mówiąc, mój stan był równie ciężki. Skóra na szyi i w zgięciach łokci często była w stanie zapalnym. O makijażu nie było mowy. Samo dotknięcie powietrza sprawiało ból. Moje odbicie w lustrze stawało się z dnia na dzień coraz bardziej obce, a twarze moich dzieci były coraz bardziej poszarzałe. Pewnego dnia, przeglądając media społecznościowe, mój palec zatrzymał się na jednym zdaniu. Amerykańskie leki nie pomagały na atopowe zapalenie skóry, ale ten polski kosmetyk wyleczył je całkowicie w dwa tygodnie. Polska? Szczerze mówiąc, byłam sceptyczna. Skoro nawet leki od czołowych światowych koncernów farmaceutycznych nie działały, jak mógł pomóc kosmetyk z odległego kraju. Ale w tamtym momencie czułam się jak tonący, który chwyta się brzytwy. Patrzenie na płacz moich dzieci każdej nocy było zbyt bolesne. Późno w nocy, w salonie, otworzyłam laptopa. Mąż już spał, a dzieci dopiero co zasnęły. W tamtym czasie nie wiedziałam prawie nic o Polsce. Wiedziałam tylko, że to kraj na mapie Europy, znany z trudnej historii i pysznego jedzenia. Ale tamtej nocy po raz pierwszy weszłam na stronę internetową, na której można było zamówić polskie produkty. Znalazłam tam niezliczone recenzje, historie o cudownych poprawach stanu skóry. Palec, którym miałam nacisnąć przycisk zamówienia, drżał, podobnie jak wtedy, gdy z receptą w ręku stałam przed apteką. Dobrze, to będzie ostatni raz. Jeśli to też nie zadziała, nie będę już na nic liczyć. Na stronie internetowej było napisane, że dostawa może potrwać długo, ale mogłam czekać. Co dziwne, po złożeniu zamówienia poczułam ulgę. Może to było poczucie spokoju, że coś zrobiłam. Tamtej nocy po raz pierwszy od wielu miesięcy spałam spokojnie. Miałam przeczucie, że coś się zmieni. Codziennie wypatrywałam paczki pod drzwiami.
Dostawa trwała dłużej, niż się spodziewałam. Mimo wyjaśnień, że przesyłka musi przejść przez dwa transporty lotnicze i jeden morski, szczerze mówiąc, nie miało to dla mnie znaczenia. Wpatrywałam się tylko w drzwi, czekając, kiedy pojawi się pudełko. Dwunastego dnia wreszcie dotarło małe pudełko. Gdy tylko zobaczyłam napis produkt z Polski, poczułam, jakby to było pudełko z lekarstwem. Otworzyłam je ostrożnie. W środku znajdował się krem do skóry, pokryty nieznanymi mi literami. Chociaż nie było instrukcji obsługi, proste wyjaśnienie sposobu użycia po angielsku wystarczyło. Delikatnie nałożyłam krem na policzek Ryana, w miejscu, gdzie rany były najgłębsze. Czy to naprawdę zadziała? Pytałam w myślach, ale nadzieja była silniejsza. Całą noc nie spałam, obserwując syna, by sprawdzić, czy drapie się mniej. Następnego ranka skóra Ryana wyglądała na mniej opuchniętą. Choć myślałam, że może to tylko moje przewidzenie, czułam, że jest inaczej. Tydzień później strupy zaczęły odpadać, a dziesiątego dnia zobaczyłam uśmiech mojego syna w lustrze. Mamo, już nie swędzi. W tamtej chwili nie mogłam powstrzymać łez. Po raz pierwszy od lat moje dziecko nie drapało sobie twarzy. Wtedy zebrałam się na odwagę i zaczęłam smarować kremem zgięcia własnych łokci. Niewiarygodne. Po raz pierwszy od miesięcy mogłam założyć koszulę z długim rękawem, a materiał nie ocierał się o skórę. Bez pieczenia, bez swędzenia. Czułam, jakbym odzyskała własną skórę. Pewnego wieczoru mąż zauważył: Sara, ostatnio wyglądasz inaczej. Stało się coś dobrego? Dopiero wtedy zdałam sobie sprawę, jak dawno się nie uśmiechałam. Radość z codziennego życia, która zniknęła z powodu bólu moich dzieci i mojego własnego cierpienia, powoli wracała. Wtedy zrozumiałam, że to nie jest zwykły kosmetyk. To była nadzieja. A ta nadzieja przybyła z daleka, z kraju, którego prawie nie znałam i który dopiero co odnalazłam na mapie. Chciałam dowiedzieć się więcej, jak ten produkt został stworzony, dlaczego działał. Zaczęłam szukać informacji o polskich kosmetykach w internecie i stopniowo poznawałam termin P-Beauty, który zaczynał zyskiwać na popularności w Ameryce. Pewnego ranka, parząc kawę w kuchni i słuchając wiadomości, przeżywałam chwilę wytchnienia po odwiezieniu dzieci do szkoły. Nagle wyraz twarzy spikera na ekranie się zmienił. Rząd prezydenta Sama podjął decyzję o nałożeniu dwudziestu pięciu procent cła na kosmetyki z Polski, które wejdzie w życie już w przyszłym miesiącu. Spowoduje to nieunikniony wzrost cen. Ręka trzymająca filiżankę kawy zamarła w powietrzu. W głowie miałam pustkę. Skóra moich dzieci dopiero co zaczęła się poprawiać. Kupno jednego słoiczka kremu i tak nie było proste, a teraz cena miała jeszcze wzrosnąć. Czułam się bezradna.
Wiadomości mówiły dalej o napięciach politycznych, nierównowadze handlowej, ale te słowa do mnie nie docierały. W głowie miałam tylko jedną myśl. Co teraz zrobić? Tego popołudnia ponownie weszłam na stronę internetową, ale produkt, który kupowałam, był oznaczony jako wyprzedany. Podobne produkty również były niedostępne. Termin dostawy był niepewny. Na innych stronach było tak samo. Wtedy moja córka Hanna podeszła do mnie od tyłu i zapytała: mamo, kiedy przyjdzie nasz krem? Nie potrafiłam odpowiedzieć. Obraz przed moimi oczami pociemniał. Dopiero co zobaczyłam, jak moje dzieci przestały się drapać i poczuły się komfortowo. Czy mieliśmy wrócić do tego, co było wcześniej? Tej nocy wyjaśniłam sytuację mężowi. Wyglądał na zdziwionego. Po co tak się martwić o kosmetyk? Jest tyle innych rzeczy. Ale on nie wiedział, jak wielkim cudem była poprawa skóry naszych dzieci. Powiedziałam stanowczo, to nie jest tylko kosmetyk. Dla naszych dzieci to artykuł pierwszej potrzeby. Kilka dni później, przed lokalnym supermarketem, przytulałam ostatnie pudełko polskiego kosmetyku. Inne matki w milczeniu gromadziły zapasy. Niektóre płakały, pytając pracowników, czy dany produkt jest jeszcze dostępny. Po makaronie instant, papierze toaletowym i maseczkach, teraz to polskie kosmetyki stały się produktem, bez którego, jak wszyscy mówili, nie dało się żyć. W myślach krzyczałam, my naprawdę nie możemy bez niego żyć. Przytuliłam ostatnie pudełko i podeszłam do kasy. Położyłam produkt w miejscu, gdzie wisiała pusta tabliczka z napisem promocja. W powietrzu unosiło się lekkie napięcie. Ręka Hanny, na której wierzchu widać było ślady po drapaniu, mocno ściskała moją dłoń. Córka szła obok mnie w milczeniu, jakby obserwując moje reakcje. Mamo, to nasze? Zapytała. Tak, kochanie, nasze. Wtedy ktoś odezwał się cicho z tyłu. Przepraszam, czy mogłaby mi pani odstąpić chociaż jedno opakowanie? Gdy się odwróciłam, zobaczyłam kobietę. Na jej ramionach wyraźnie widać było zmiany typowe dla atopowego zapalenia skóry. Serce mi zamarło. Zawahałam się przez chwilę, a potem potrząsnęłam głową. Łzy napłynęły mi do oczu. Nie z poczucia winy, ale z przytłaczającego uczucia bezradności. W drodze do domu Hanna zapytała: mamo, dlaczego jej nie dałaś? Nie wiedziałam, co powiedzieć. Jak wytłumaczyć to małej dziewczynce? Tej nocy, gdy dzieci już spały, położyłam pudełko na stole w jadalni i wzięłam telefon, by nagrać selfie wideo. To nie kosmetyk, to lina ratunkowa, która pozwoliła mi odzyskać twarze moich dzieci. A teraz mówią, że nie można go kupić. Tak bardzo się boję. Po nagraniu obejrzałam wideo. Głos, który z siebie wydobyłam, brzmiał obco. Tak naprawdę nie wiedziałam, po co to nagrałam. Chciałam się komuś wygadać.
Kiedy miałam już usunąć wideo, mój palec przypadkowo nacisnął przycisk udostępnij. Następnego ranka moje wideo spotkało się z większym odzewem, niż się spodziewałam. W komentarzach rodzice w podobnej sytuacji wyrażali swoje współczucie. Niektórzy, tak jak ja, szukali polskich kosmetyków. Inni wyrażali swoje niezadowolenie z polityki celnej. Kilka dni później przed moimi drzwiami stanął reporter z lokalnej gazety z małym aparatem i notatnikiem. Obejrzałem wczoraj pani wideo. Czy mógłbym prosić o wywiad? Na początku się wahałam. Takie zainteresowanie mnie przytłaczało, ale wiedziałam, że to nie jest tylko sprawa mojej rodziny. Otworzyłam drzwi i zaprosiłam reportera do środka. Wywiad był krótszy, niż myślałam. Opowiedziałam po prostu prawdę. O cierpieniu moich dzieci, o przypadkowym odkryciu polskiego kosmetyku i o bombie zegarowej w postaci cła, która nagle wybuchła. Mówiąc do kamery, czułam dziwny spokój. Myślałam, że najgorsze już minęło. Nie wiedziałam, że ten mały wywiad całkowicie zmieni moje życie. Po opublikowaniu wywiadu z Sara w lokalnej gazecie, jej historia zyskała rozgłos szybciej, niż się spodziewała. Początkowo większość komentarzy wyrażała współczucie, ale po kilku dniach zaczęły pojawiać się głosy krytyki. Czy to naprawdę jest aż tak dobre? To tylko gromadzenie zapasów pod wpływem mody. Nawet nie wie, jakie składniki są w tym kosmetyku, a smaruje tym twarz. Gdy zobaczyłam te komentarze w internecie, na początku starałam się je ignorować. Niezależnie od tego, co kto mówił, fakt, że skóra moich dzieci się poprawiła, pozostawał niezmienny. Ale te słowa zaczęły mnie coraz bardziej irytować, bo wydawało mi się, że kpią z mojej decyzji. Opublikowałam więc krótki wpis w mediach społecznościowych. To nie jest moda. Odzyskałam twarze moich dzieci. Po opublikowaniu wpisu poczułam się trochę lepiej, ale jednocześnie zaczęły narastać we mnie wątpliwości. Czy ten produkt jest naprawdę bezpieczny? Jakie składniki zawiera? Czy na pewno można go bezpiecznie stosować na skórze moich dzieci? Pewnej nocy mąż usiadł obok mnie i zapytał: Sarah, naprawdę masz aż takie wątpliwości? Kiwnęłam głową. W takim razie pojedź i zobacz na własne oczy. Na początku myślałam, że żartuję. Do Polski? Na drugi koniec świata? Przecież mam dzieci i pracę. Kiedy o tym myślałam, na mój telefon przyszło powiadomienie o nowym e-mailu. To była wiadomość z centrali firmy kosmetycznej w Polsce. Jesteśmy pod ogromnym wrażeniem pani historii. Jeśli jest choćby jeden amerykański klient, który rozumie nasze intencje, jesteśmy gotowi ujawnić mu cały nasz proces produkcyjny. W załączniku znajdowało się zaproszenie do Polski z informacją, że firma pokryje koszty przelotu i zakwaterowania. Długo wpatrywałam się w ekran. Mąż położył rękę na moim ramieniu i powiedział: jedź. Przecież naprawdę chcesz wiedzieć, prawda? Podjęłam decyzję. Aby już nigdy nie dać się zwieść niczyim słowom, pojadę i zobaczę na własne oczy. Wytłumaczenie tego dzieciom nie było trudne. Mama jedzie w specjalną podróż.
Jak wrócę, przywiozę jeszcze lepszy krem. Trzymając w ręku bilet lotniczy i przygotowując paszport, zaczęłam odczuwać strach. Nieznany kraj, język, którego nie znałam. Ale ciekawość była silniejsza od strachu. Tajemnica ukryta w małym słoiczku kosmetyku i historia ludzi, którzy go stworzyli. Za oknem samolotu pas startowy lotniska Chopina w Warszawie wyglądał we wczesnym poranku mgliście. Westchnęłam głęboko. Wszystko będzie dobrze, powiedziałam do siebie. To był pierwszy raz, kiedy podróżowałam tak daleko od dzieci, ale był z nimi tata. Mąż spojrzał na mnie ciepło, a dzieci były dumne, że ich mama w końcu poleci w podróż z prawdziwą reporterką. Na tę myśl uśmiechnęłam się. Obok mnie siedziała Rachel, reporterka z lokalnej gazety, która jako pierwsza przeprowadziła ze mną wywiad. Powiedziała, że jej redakcja zgodziła się, aby towarzyszyła mi w podróży do Polski i przygotowała materiał. Teraz nie byłyśmy już matką i reporterką, ale towarzyszkami podróży, które chciały uwierzyć w tę samą historię. Na lotnisku czekała na nas kobieta trzymająca tabliczkę z moim imieniem. Przywitała nas serdecznie płynną angielszczyzną. Widok Warszawy z okna samochodu był niesamowity. Prawie nic nie wiedziałam o Polsce, a jednak czułam się dziwnie, obco, ale zarazem komfortowo. Dojechaliśmy do małej fabryki na obrzeżach miasta. Wyglądała skromniej niż się spodziewałam. Nie stałam przed kamerą, ale pośród procesu produkcyjnego i prawdziwych ludzi. Wyraz twarzy pracujących tam osób był imponujący. Wszyscy wydawali się dumni ze swojej pracy. W rogu fabryki podszedł do mnie badacz w białym kitlu. To nie jest zwykły kosmetyk, powiedział. To wynik tysięcy eksperymentów i szczerego pragnienia, by pomóc czyjejś skórze. Wyjaśnił mi składniki, jeden po drugim. Połączenie tradycyjnych polskich ziół z nowoczesną technologią. Składniki pochodzenia naturalnego. Cała historia była fascynująca. Przed pakowaniem jedna z pracownic, wycierając małe słoiczki, powiedziała: Czytałam pani historię. Bardzo mnie poruszyła. To pierwszy raz, kiedy naprawdę poczułam, że to, co robię, ma dla kogoś znaczenie. Te słowa ogrzały mi serce. Byłam zdziwiona, że moje uczucia dotarły aż tutaj. Chociaż nie mówiłam po polsku, czułam troskę i dumę w ich słowach. Zielone pola i cicho pracujące ręce, które widziałam za oknem, uświadomiły mi, że to nie jest tylko kosmetyk. To było poczucie bezpieczeństwa, stworzone z sercem. Rachel wciąż robiła zdjęcia i notatki. Wyraz jej oczu również się zmienił. Nie przyjechała już jako reporterka szukająca tematu na artykuł, ale jak ktoś, kto odkrył coś ważnego. Tej nocy po raz pierwszy spróbowałam polskiego jedzenia w warszawskiej restauracji. Żurek, pierogi, sernik. Choć smaki były mi nieznane, czułam się zaskakująco swobodnie, jakbym jadła obiad w domu starych przyjaciół. Wróciłam do codziennego życia. W drodze z lotniska do domu pojawiło się dziwne uczucie. Ameryka wciąż była miejscem, w którym mieszkałam, ale ja sama się zmieniłam.
To, co zobaczyłam i poczułam w Polsce, zmieniło moje spojrzenie na świat. Gdy otworzyłam drzwi domu, dzieci podbiegły, by mnie przytulić. Policzek Ryana wciąż był gładki. Śmiech Hanny był tak samo radosny jak zawsze. Mąż w milczeniu wziął moją walizkę. Jak było? Wygląda na to, że masz o czym opowiadać. Tej nocy wyjęłam nowy produkt, który przywiozłam z Polski. Smarując nim dzieci, nie czułam już niepokoju, ale pewność. Za każdym razem, gdy nakładałam krem na ich skórę, przypominałam sobie twarze ludzi, których tam spotkałam. Skóra dzieci wyglądała na znacznie spokojniejszą. Mąż częściej siadał obok mnie. Choć nie pytał o szczegóły mojej podróży, wydawało się, że wyczuwa moją zmianę. Pewnej nocy zebrałam się na odwagę i opublikowałam krótkie wideo w mediach społecznościowych. To, co zobaczyłam w Polsce, to troska. A ta troska nie jest zamknięta tylko w produkcie, ale w sercach ludzi. Wideo rozprzestrzeniło się szybciej, niż się spodziewałam. Artykuł Rachel opublikowany w gazecie również pomógł. Reakcje ludzi się zmieniły. Słowa dla tych, którzy tego naprawdę potrzebują, zaczęły być coraz bardziej akceptowane. Ja też cierpiałam na atopowe zapalenie skóry, ale teraz mam pewność. Później założyłam w naszej społeczności grupę, wspólnie kupującą kosmetyki P-Beauty. Ku mojemu zdziwieniu zostałam jej administratorką. Na początku się wahałam, ale chciałam podzielić się tym, czego sama doświadczyłam. W pierwszym poście ogłaszającym zakupy napisałam: sprawdziłam to na własne oczy, z miejsca, które chroni twarze naszych dzieci. Czułam, jakby zaczął się nowy rozdział w moim życiu. Problem cła wciąż istniał, ale teraz byli ludzie, którzy wspólnie szukali rozwiązania. Regularnie kontaktowałam się z firmą w Polsce, dzieląc się wskazówkami dotyczącymi ekspansji na rynek amerykański. Tej nocy, delikatnie smarując twarz dziecka polskim kosmetykiem, szepnęłam cicho: wszystko w porządku, kochanie. To coś, co mama zobaczyła na własne oczy i w co uwierzyła całym sercem. Leżąc i patrząc w sufit, pomyślałam, czy zwykły kosmetyk może aż tak zmienić czyjeś życie? Może to nie był tylko kosmetyk, ale wynik spotkania czyjejś troski z moim gorącym pragnieniem. Pewnego ranka zatrzymałam się przed półką w supermarkecie. Mój wzrok przykuła etykieta w sekcji z polskimi kosmetykami. Ilość ograniczona, termin następnej dostawy niepewny. Kilka miesięcy temu to miejsce było puste. Teraz, choć skromnie, miało swoje wyraźne miejsce. Problem cła nie został całkowicie rozwiązany, ale gdy produkt stał się poszukiwany, kanały dystrybucji się zdywersyfikowały. Obok mnie stały dwie kobiety w średnim wieku i rozmawiały. Kiedyś używałam francuskich, ale teraz polskie są lepsze. Moja córka kupiła pięć słoiczków na zapas. Wszyscy tak robią. Uśmiechnęłam się. Jako jedna z pierwszych, która wyczuła ten trend, wzięłam w milczeniu jeszcze jedno opakowanie. Już bez gromadzenia zapasów, bez zmartwień. Co za wspaniałe uczucie Po powrocie do domu delikatnie nałożyłam krem na policzek Hanny i zapytałam, jak się czujesz, kochanie? Już nie swędzi, mamo, ale czy Polska to magiczny kraj? Przy tym niewinnym pytaniu córki zatrzymałam się na chwilę. Jak opisać całą tę podróż? Laboratorium, które widziałam w Polsce, ludzi, których spotkałam, troskę, której doświadczyłam. Pogłaskałam delikatnie córkę po włosach i odpowiedziałam, to nie magia, kochanie. To kraj, w którym ludzie wkładają serce w to, co robią. Słońce wpadało przez okno. Śmiech Hanny był jaśniejszy niż kiedykolwiek. Ryan wrócił ze szkoły. Już nie narzekał na swędzenie. Podczas kolacji mąż zapytał, jak tam grupa zakupowa? Nie męczy cię to? Wręcz przeciwnie, to świetna zabawa. Wspólne szukanie rozwiązań z ludźmi, którzy mają ten sam problem, ma ogromne znaczenie. W rzeczywistości ta mała grupa to nie tylko grupa zakupowa. To miejsce spotkań rodziców zmagających się z atopowym zapaleniem skóry u swoich dzieci. Miejsce dla tych, którzy czuli się bezradni w poszukiwaniu rozwiązania. Chciałam podzielić się z nimi pomocą, którą sama otrzymałam. Późno w nocy otworzyłam laptopa i napisałam e-mail do badacza w Polsce. Pana zaangażowanie przywróciło uśmiech wielu dzieciom tutaj. Dziękuję z całego serca. Naciskając przycisk wyślij, pomyślałam, że moje życie zmieniło się w nieoczekiwanym kierunku, ale nie była to zła zmiana. Nauczyłam się, że czasami odpowiedzi, których najbardziej potrzebujemy, można znaleźć w najdalszych miejscach. Zasnęłam z uczuciem wdzięczności, słuchając spokojnego oddechu moich dzieci. Jak podobała się Państwu dzisiejsza historia? Proszę podzielić się swoimi przemyśleniami lub uczuciami w sekcji komentarzy. Jeśli ta historia Państwa poruszyła, proszę nie zapomnieć o subskrypcji i polubieniu. Na dziś życzę wszystkim dnia pełnego szczęścia. Dziękuję za obejrzenie naszej historii. Subskrypcje, polubienia i wsparcie od Państwa są największą siłą napędową do tworzenia naszych treści. W przyszłości postaramy się przedstawiać Państwu jeszcze więcej interesujących i wartościowych historii. Dziękuję.